Witamy Was z kolejnej wyprawy zimowej, świątecznej tym razem. Jesteśmy na Węgrzech przejazdem. Właśnie dojeżdżamy do kempingu w miejscowości Rackeve, Thermal Camping.
Za 300 metrów skręć w prawo.
O, zobaczymy dokładnie, co to jest, ale wszystko Wam powiemy i zaraz Wam pokażę drogę, jak tam się dojeżdża i będziemy wszystko widzieć. Jesteśmy bardzo blisko Budapesztu, około 40 km za Budapesztem od strony Polski.
Skręć w prawo.
Jest takie dosyć sympatyczne miasteczko. Zostało nam 4 minutki, więc jedziemy. Dojeżdżamy do kempingu Thermal Aqua, coś tam w Rackeve. Jedziemy wzdłuż Dunajca. Dunaju, nie Dunajca. Wzdłuż Dunaju jedziemy. Dunaj se spienima. No i jeszcze 2 minutki i powinniśmy być na miejscu. Jedziemy od pół do siódmej rano z Krakowa, a jest godzinka 14:20. No więc nie wiem, ile nam to zajęło, ale nawet szybko zleciało.
7, no prawie 8 godzin będzie.
Prawie 8 godzin, no.
Za 400 metrów skręć w prawo.
Skręć w prawo. Za 400 metrów skręcamy w prawo. Oczywiście drogi węgierskie. Coś niesamowitego. Tylko autostrady wybierać jak można, bo można mieć większe straty w aucie niż te 100 ileś złotych. Miejmy nadzieję, że tu dobrze jedziemy, bo to się dopiero okaże. I co dalej? Tu jest brama. Trzeba będzie chyba tam pójść. Aqualand. Dobra, idę zobaczyć. No słuchajcie, to jednak nie było to. I tutaj jest wjazd.
Skręć w prawo.
Jest! Jesteśmy, dojechaliśmy.
No wiecie, to nie na telefon jakoś.
No pewnie tak. No, to trzeba będzie zadzwonić.
Musisz iść tam.
Dobra, no to idę. No słuchajcie, jesteśmy w Rackeve w miejscowości. Na kempingu, który się nazywa Aqua Land Thermal Camping. Jesteśmy teraz, jest godzinka 14:30, do jutra do 16:00 zapłaciliśmy, moi drodzy, 160 zł. Mówię cicho, żeby Wojtek nie słyszał. No, teraz wam pokażę, jak się ulokowaliśmy. No bo kemping jest, powiem wam, gdzie ty byłaś, Mijusia? Gdzie ty byłaś? Tutaj mamy zaraz mostek, który prowadzi na termy. My stoimy tak. Wojciech rozkłada persy, dywaniki.
Na kempingu jest bardzo dużo takich przyczep już na stałe. No ale powiem wam, wjechaliśmy tutaj wąziutko i koniec drogi. Więc w ogóle nie wiadomo, jak jechać i gdzie parkować. Nie wiem, jaki mamy numer. Mamy. O, woda jest na kempingu. Patrz, Wojciu, woda jest. F05. No, chodźmy już, ja zobaczymy. Tutaj sobie płynie jakaś... O, domki jeszcze są takie fajne, drewniane całkiem. I taką jakąś rzeczką. Rzeczka jest, Miusia? Nie wchodź tam. Ławeczka. Sympatycznie. Zobaczymy jeszcze, jak te baseny termalne wyglądają i będziemy wiedzieć. Zobaczymy, co to jest za budynek. Czy to są toalety? Czy to jest coś innego? O, taka świetlica. Można w pingla pograć. Tam dalej. A, tu jest wejście. No, to jest recepcja, tylko od drugiej strony. No tak. Dobra, my idziemy się rozkładać i zjeść obiadek. Zasłużony. A później termy. Tak to wygląda. No, idziemy takim mostkiem. I tym mostkiem tak przechodzi się na termy.
A, tu jest jednak nie? Się jakiś ten, to jest...
Bo tu widzisz, tu nie można wjechać kamperem, można tylko ewentualnie, chyba nic nie można. Chociaż może jakiś namiocik można rozłożyć, tam widziałam na...
To raczej nie ma będzie to.
Ale bliziutko mamy, nie?
No niedaleko. Raczej ta odległość.
Szafeczki są jakieś. Minka, nie wchodź do szafeczki. No i jest basenik. No i co więcej trzeba? Lampki będą wieczorem się świecić, jak przyjdziemy.
Ale to jest taki japoński basen, tak?
No, tam coś jeszcze jest dalej. Patrzcie, tak wyglądają baseniki. Paruje, więc chyba jest ciepło. 34 do 38 stopni. Jest 7,7 stopnia, 14:42.
A tu jest co?
No i tak to wygląda, patrzcie. No i tam jeszcze są sauny i takie zamknięte też baseny. A tutaj proszę, jaki klimacik.
To taka chłodniejsza.
Tak? Dlatego tu nikogo nie ma. <laughs> Ta jest chyba też ciepła, bo też siedzą ludzie. Nie pokazuję, ile jest stopni, skurczybyki. Ale muzyczka świąteczna, fajnie, nie? Wojtek, ty tutaj ciekawe, może coś puszczą, jakiś filmik. A co dzisiaj za dzień? Sobota, to powinni puścić. Może tu jest jakiś plan, słuchajcie. Aqua Cinema jest. A na grudzień nie ma. <laughs> O, jest. Nie ma, już do któregoś tam listopada i koniec. Restauracja, ale chyba nieczynna. Albo czynna, czynna w środku. Czynna restauracja to. No i nic, zaczynamy wyjazd świąteczny od Węgier, od term, bo po drodze trzeba odpocząć po 8 godzinach jazdy, żeby ten cały wyjazd już był takim wyjazdem wakacyjnym, a nie tylko cel. Nasz domek. A to Mijusia nasza zmęczona, tak? Idzie spać już, dzidzia malutka, na poduszeczce. Dobranoc, minionku. Słuchajcie, my już wyszykowani na termy w szlafrokach, ale coś podejrzewam, że może nam być zimno, bo jest wiaterek zimny.
Grudzień, to jest zimno.
Tak, musi być zimno. No ale zobaczymy w ogóle, jaka ta woda, czy faktycznie taka gorąca, jak byliśmy tam ostatnio na Słowacji, czy chłodniejsza. A, światełka już świecą na fioletowo. Tu jest faktycznie mniej ludzi w tym. Ale zobaczymy, jaka tu jest woda. W tym pierwszym jest mega gorąca. Ale dobrze, że nie ma. Tu jest mniej ludzi, no ale chłodniejsza. To sporo. Wracamy do jedyneczki. A tu też siedzą w tym chłodnym.
No, nie każdy może lubi to takie.
Ale to są fajne te masaże. Bąbelki. No i patrzcie, takim tunelem się idzie. A gdzie? To się okaże. Tam są sauny. No słuchajcie, tak, są tutaj 3 baseny. Jesteśmy w zasadzie w pierwszym od kempingu, jak się idzie. On jest dosyć bliziutko, akurat tak zaparkowaliśmy. I jest jeszcze ten japoński, no ale tam ta woda jest letnia.
No.
Więc zobaczyliśmy na ten japoński i tam jeszcze drugi podobny do tego. Ten jest taki dosyć duży, fajny.
Że tam jakieś bicze wodne są jeszcze.
W tym japońskim, no ale...
Nie, w tym trzecim.
Tak?
Tak.
Aha, no to jeszcze może podejdziemy do tego trzeciego, chociaż ten jest najcieplejszy, ta woda jest gorąca i jest super.
O, wolę ciepełko.
No, wolimy ciepełko.
Tym bardziej, że grudzień, zima, za pasem.
Także nie, no tu jest bardzo fajnie, sympatycznie, muzyczka leci świąteczna. Zaraz się ściemni. No i będziemy sobie siedzieć.
No ale tutaj tak jak żeśmy zauważyli, jest godzina 16. U nas już było dawno ciemno, a tu jeszcze jasno, nie?
Nawet 16:15.
No, także tutaj chyba to słońce jest w innym położeniu i dłużej chyba świeci.
No.
Takie spostrzeżenie.
Na to wygląda. No nic, siedzimy, nie będziemy wam nic marudzić, bo nie mamy w sumie nic do opowiadania, oprócz tego, że odpoczywamy, jest bosko i relaks.
No.
Do zobaczenia. Robimy małą przeprowadzkę. Idziemy do basenu japońskiego. Na bicze, na łóżko z biczami. Patrzcie, jaki czad. Jest guziczek, włączacie sobie. No i się bąbelkujecie. No, Wojciu, Wojciu, no. Poranek na kempingu Termal. Jest 8 rano i green teamy idą już na
Na zakupy.
termy. <laughs> Jeden on idzie na zakupy, ja na termy.
Na zakupy, na zakupy. A Lidl.
My teraz się idziemy pociaplać jeszcze z dziadkami porannymi. Wzięliśmy sobie kawkę. Idziemy godzinkę, dwie i ruszamy dalej. Póki jeszcze te deszcze nie przyszły, bo po południu, no po południu już ma tak lać, słuchajcie, że masakra.
No, trzeba uciekać przed tym. Niedaleko.
No słuchajcie, plan mamy taki, czy plany nam się troszkę zmieniły.
Uciekamy, uciekamy.
A zmieniły nam się, bo nie ma pogody tam, gdzie chcemy jechać. Bo plan początkowy był, że jedziemy na dół, czyli Dubrownik, Czarnogóra, a tam leje, wieje, zimno.
Zimno, śnieg ma padać.
Ale jadąc do góry, czyli do Wenecji, a później na dół, San Marino, może Rzym.
Jeszcze nie wiadomo, bo to się pozmienia dwa razy.
Ale tam zdecydowanie jest lepiej. Nie leje, nie wieje i ciepło. No, także zobacz.
Także do potem.
No. Do potem.
No.
Jeszcze rzut oka na Na baseny rano. Patrzcie, jak baseniki wyglądają fajnie. Rano. Puste.
Siara. Tylko pływa.
No ale powiem wam, kawka w takiej okoliczności przyrody.
Patrz, jaki mrozik jest na ławkę.
No. Faktycznie. No jest -1 chyba było. A to jest najlepsza pogoda na łóżko może połóż, bo tu jest mokro. Na termy. Na koniec było moczenie w siarce. 38 stopni, mega gorąca tu jest woda. Ale tak na koniec jest cudowna, bo się można zagrzać. No i nic, i opuszczamy ten kemping i jedziemy dalej w stronę Wenecji. Tak jak wam mówiliśmy, zmieniliśmy troszkę plany i Wenecja. Ale powiem wam tak, podsumowując, naprawdę bardzo fajne miejsce. Jak na Węgry to jedno z ładniejszych takich termalnych parków. No i za 160 zł za dwie osoby z psem bez prądu tak naprawdę macie całodobowo te baseny, no bo tutaj wczoraj do 1:00 w nocy była muzyka.
Ja przypuszczam, że to jest całą noc, czy nie, bo rano to już nie było pozamykane, nie nic.
No.
Może to, że mało ludzi jest, to też nie zamykają tego tak ściśle o określonej godzinie.
No, ale my jesteśmy blisko tych basenów i ta muza naprawdę dobrze grała.
Chodź, łaziemy.
No i co tam jeszcze? Są w sumie 3 baseny na zewnątrz. Tak, wszystkie są super.
Urozmaicone.
Tak, jest urozmaicone, więc nawet ten japoński wczoraj zaliczyliśmy. Ta woda była letnia, ale jak te bąble na tym łóżku się leżało, to nie było takiego uczucia, że zimno, nie?
Aha.
No i na koniec do siareczki 38 i idziemy na luziku teraz w szlafroczkach.
Do domu.
Tak. No i nic, żegnamy się z wami z tego kempingu. Nie wiem, czy wszystko wam o nim powiedzieliśmy, co mieliśmy powiedzieć, no ale tak w dużym skrócie. I ruszamy dalej, więc do usłyszenia.
Słuchajcie, nie wiem, czy nam się coś nie pomyliły trasy, bo chyba to nie jest Chorwacja, tylko chyba Zakopane.
No właśnie te góry, nie
Weź, zabłądziłeś, źle masz mapę gdzieś.
wiem, bo ty ustawiałaś. Tam mi się wydaje, że wyciągi chodzą.
Ty, tu jest jakiś wyciąg w Rijece, bo zbliżamy się do Rijeki i widziałam, że jest wyciąg. Nie mamy nart, kurczę, nie przygotowaliśmy się, Wojtek, nic.
Się wypożyczył.
I się pożyczę. No nic. Taką mamy aurę. Kurczę, jak biało, patrzcie.
To bliżej będzie więcej.
Ja, Rijeka. Chorwacja. Grudzień 22, 2024. Teraz mamy taki Armagedon. Leje, wieje, śnieg wszędzie leży. No i tak ma być do rana. Także wstajemy, idziemy spać. Musimy jakoś przetrwać tę nockę, a od jutra już Wenecja 10 stopni i wszystko super i słoneczko. Taka sytuacja. Witamy Was o poranku. Jesteśmy <clears throat> w Rijece na Chorwacji. Wczoraj od 17 czy tam 18 tu stoimy, bo tak strasznie lało, że w ogóle się nie dało jechać. Słuchajcie, wiało, lało. Ale przewidzieliśmy to na prognozach, więc specjalnie tak sobie dojechaliśmy, żeby po prostu to przeczekać. No a dzisiaj wstaliśmy rano, już nie leje i ruszamy dalej. Jedziemy do Wenecji. Około 4 godzinki drogi mamy. I tam ma być słoneczko i 10 stopni. Znaleźliśmy super miejscówkę, znaczy super, okaże się na miejscu, czy super. Jak będzie super, to Wam ją oczywiście oznaczymy i opowiemy o niej. A nockę spędziliśmy na takim parkingu w Rijece. No średnio do polecenia.
Dlaczego? Nie był najgorszy.
Znaczy ogólnie parking nie jest zły. Jest przestronny, jest ten, ale no ciufcia jeździ zaraz tutaj u góry. Znaczy ciufcia, no pociąg,
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
który trochę nam uprzykrzył noc. Znaczy w ogóle noc była straszna, bo
Skręć w prawo.
Pogodowo.
strasznie lało, strasznie wiało i pociąg jeździł. W ogóle jakiś koszmar. Ale dobrze, że mamy już ją ze sobą. I jedziemy do słońca. Trzymajcie się.
No wyjeżdżamy z Rijeki, jedziemy w stronę Wenecji. Pierwszy widok na morze, nawet w taką pogodę cieszy. Patrzcie, jak pięknie, tylko z samochodu, więc w ogóle nic nie widać. Patrzcie, w końcu coś ładnego. I góry, i w tych górach jest śnieg po prostu na Chorwacji, w Rijece. No co zrobić? W tym roku grudzień raczej będzie chłodny. Ale to jest miasteczko mega górzyste, więc tutaj wszędzie, gdzie się nie skręci z tej głównej ulicy, to są mega góry. Wczoraj takiego Lidla podjechaliśmy. To nie mogliśmy wyjechać stamtąd. O, patrzcie, jaka górka. Ale fajnie, bo te wszystkie mieszkanka tam i domki są takie super widokowe. Słuchajcie, przyjechaliśmy na Chorwację, tak, bo tu będzie ciepło, fajnie. Święta spędzimy nad morzem, na plaży. Słuchajcie, jesteśmy za Rijeką, zbliżamy się do Triestu i no taką mamy aurę. Przed chwilą pług jechał właśnie, odśnieżał. Jezu, no piękna zima. A wolałabym piękną wiosnę. Nie no, jesteśmy troszkę zaskoczeni, powiem szczerze.
Ale nie było dawno zimy w Polsce, to szukamy śniegu, to jest.
Zwłaszcza, że patrzyliśmy i w Wenecji za 200 kilometrów, bo tyle mamy do Wenecji. No ma być 10 stopni i piękne słońce, i więc mam nadzieję, że to jest prawda. Bo patrząc na to, co jest tutaj, to trudno w to uwierzyć. Jezu, jakie drzewa w ogóle białe. Pięknie.